Modlitwa wieczorna na niedzielę. O Boże, znów jeden dzień minął. Ojcze na niebie, Ty wszystkim rządzisz. W Tobie nadzieję pokładam i dziękuję Ci za wszystko, za środki do życia, za pracę i jej wyniki, za krzyż i cierpienie. W duchu pokory i z sercem skruszonym przed Tobą moje winy wyznaję. Liczę na Twoją ojcowską dobroć i proszę Cię o przebaczenie. Krótki rachunek sumienia. Czy należycie troszczyłem się o Twoją chwałę? Czy chętnie i dobrze dziś pracowałem? Czy w pracy i w wytchnieniu pamiętałem o Bogu? Czy nie wstydziłem się swojej wiary? Czy starałem się pełnić wolę Bożą? Czy byłem sumienny w postępowaniu? Tobie, Boże, polecam moich krewnych i znajomych. Odpłać im za dobro, które dla mnie uczynili. Spójrz, Panie, na ludzką niedolę na świecie. Modlę się do Ciebie za chorych, za biednych, za ludzi bezradnych i wszystkich cierpiących. Wejrzyj na bezdomnych, na tych, co błądzą i tych, co drogi wyjścia szukają, na pozbawionych praw wolności, na wszystkich umierających na świecie. Panie, bądź im pociechą, ucieczką i ukojeniem. Wszystkim naszym zmarłym udziel wiekuistego w Tobie pokoju. Amen.